Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry kochani przyjaciele. Dzisiaj pojawiam się na, na, na YouTube z tego względu, że, że z jakiegoś powodu mam zablokowany live na, na Facebooku. Widocznie coś istotnego zostało powiedziane kilkukrotnie. Tak więc dzisiaj mamy kolejny wspaniały, cudowny dzień. Kolor zielony nam dzisiaj będzie przewodził. Mamy wibrację cztery. cztery to przełom, przełom świadomości, że praca jest tym, co się kocha, radzenie sobie z ograniczeniami. I przeczytam kody, przeczytam, co napisałem, jaki dzień dzisiaj produkujemy i co może się wydarzyć. Kochani, dzisiaj kod to cztery dwa sześć pięć, przełom w dniu relacji, w miesiącu odpowiedzialności, w, ro- w roku wolności. A więc przełom relacji w odpowiedzialności dla wolności. Taka dzisiaj wibracja, taki dzisiaj kod może nas prowadzić w dzisiejszym dniu, by, by uświadomić sobie, by mieć tą, to poczucie pracy, którą kochasz, pracy, która jest dla ciebie spełnieniem, spełnieniem swoich marzeń, pragnień i snów. Ponieważ z doświadczenia wiem, że w pracy można realizować swoje marzenia. Produkcją jest dziś, są dzisiaj relacje. Relacje, czyli współpraca z innymi, cierpliwość, takt, dbałość o szczegóły, rozwijanie intuicji. I ten dzień produktywny dwójki mogą, może przynieść nam sytuacje przynoszące możliwości realizacji potrzeby współpracy spółek, związków, małżeństw. Zmiana w realizowaniu się w sposób indywidualny. Dzień, w którym dobrze wykorzystany potencjał emocjonalny może stać się motorem inspiracji, twórczości, dojrzewania planów. Jaka lekcja? Nauczyć się funkcjonować w grupie, współpracując z innymi, odnaleźć wspólny cel podróży. Prawdziwa współpraca realizuje się wtedy, gdy dodaje się swą wartość indywidualną do wspólnej całości. Nauka respektu dla innych, pozostawienia drugiego na jego poziomie rozwoju, komunikując się w zrozumiały sposób do jego poznania świadomości na danym etapie wzrastania. Dostrzegać budujące przekaz- przekonania w drugim człowieku. Dostrzegać siebie w drugim człowieku, bo każdy z nas ma, myślę, cząstkę Boga w sobie, cząstkę Stwórcy w sobie. Jeżeli ty zaczniesz dostrzegać tą cząstkę Boga w sobie, też będziesz mógł dostrzegać kawałek siebie w drugim człowieku. I tak rozumiem właśnie relacje, przyjaźnie, które tu przyszliśmy na ten świat nawiązywać, by je pielęgnować. Pielęgnować i opiekować się tak, jak opiekujesz się sobą, zaopiekuj się swoim przyjacielem. Osiągnięcie złotego środka, umiarkowania, brania i dawania według potrzeb. Wyciszenie się głównie emocjonalne. Oceniać, dostrzegać sytuację w sposób konstruktywny dla ciebie i ludzi wokół. Odróżniać akceptację od aprobaty. Nie musimy wszystkiego aprobować, by to zaakceptować. Akceptuję ten świat, jakim jest, jednak nie zgadzam się i nie aprobuję wielu sytuacjom, które tutaj napotykam na swojej drodze życia. Miesiąc to forma, nadawanie kształtu. I tu mamy odpowiedzialność, szóstka. Życie w wolności, odpowiedzialne życie to ostateczny akt zachowania równowagi. Nie wiem jak u ciebie, ale u mnie występuje bardzo dużo sytuacji, w których yy, mam odnaleźć równowagę. Równowagę pomiędzy wszelkimi energiami, wszelkimi emocjami, które otaczają ten świat. Równowagę pomiędzy strachem i odwagą, pomiędzy złością a wyrozumieniem, pomiędzy smutkiem a radością. Także odnalezienie tej równowagi jest naprawdę bardzo korzystne w dzisiejszych czasach, by, by dążyć do wolności, by odpowiedzialnie żyć tą wolnością. Należy pomóc w budowaniu mocy kreacji samemu sobie. Szóstka, można powiedzieć, jest wzmocnioną trójką, e, czyli ta moc kreacji w tobie zawsze jest i będzie i była. Naucz się kreować odpowiedzialnie, doświadczając w pełni swoich umiejętności, talentów i darów duszy. Odnajdź cele swojej duszy, odnajdź cele swojego umysłu i odnajdź cele swojego ciała, by w relacji z ciałem, umysłem i duszą kreować ten nowy świat.
Stwórz wokół siebie przestrzeń istnienia, przestrzeń świadomości dla ludzkości przebudzenia, dla przebudzenia siebie, by w tym trwać. W zaufaniu, wdzięczności, z obfitością i darem radości w miłości szanuj indywidualność każdej istoty, dostrzegając talenty, dary duszy wszystkich napotkanych świadomości. Warto jest się nauczyć również świadomego korzystania ze swojej mocy, jeżeli już tą moc poznasz. Będziesz zauważać słowa, myśli, które pojawiają się w twojej przestrzeni i które będą służyć ci do tego, by realizować własne pragnienia, własne sny, własne marzenia. Wspólnie z tymi, którzy są blisko ciebie. I życzę ci na koniec dnia, by wolność, zdobywanie doświadczenia poprzez uczenie się na różnych wyzwaniach, poprzez uczenie się na sytuacjach, które spotykają cię każdego dnia, poprzez uczenie się na niespodziankach, dążył do wolności, żył w wolności, biesiadował ze swoimi przyjaciółmi, by stał się to okres spełnienia, podróży, zmian i odkryć przede wszystkim samego siebie w tym świecie fizycznym, materialnym, który, którym jest nasza Ziemia, którym jest nasz piękny kosmos. Wczoraj w nocy wyszedłem na dwór, na zewnątrz, popatrzyłem w gwiazdy i przyszła do mnie myśl, w której zadałem sobie pytanie, czy my naprawdę jesteśmy aż tak mocni, że stworzyliśmy te wszystkie gwiazdy? Czy nasza myśl faktycznie jest tak potężna, tak potężną energią, która może tworzyć wszechświaty, gwiazdy, ziemię i to wszystko, co jest wokół nas. Będę tego doświadczał i poznawał w kolejnych dniach, a najlepiej dzisiaj, ponieważ dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Wyjątkowy dzień dla Ciebie, dla mnie i dla wszystkich, którzy otaczają Ciebie. Niech, niech ten dzień będzie <clears throat> w relacji takiej, jaką Ty masz z samym sobą. Niech ten dzień będzie w relacji radości, miłości i Twoich pragnień. Dzisiejszy kod cztery dwa sześć pięć jest kodem, który przełamuje pewne schematy, który zachęca Cię do porzucenia, przełamania ograniczających przekonań. Ograniczających przekonań w tym miesiącu dotyczących właśnie relacji, dotyczących odpowiedzialności i dotyczących wolności. Niech ten przełom dzisiaj Cię, przyjacielu, prowadzi. Wibracja cztery, więc pamiętaj o strukturze. Pamiętaj o żywiołach, które są w Tobie. Woda, ogień, powietrze, ziemia, a Ty jako istota, jako przestrzeń, która odbiera te wszystkie narzędzia, odbiera te piękne żywioły, kreuj siebie w przełomie. W tym przełomie, który dzisiaj może nastąpić dla Ciebie. I niech tą intencją dnia będzie nasz szczęśliwy wspólny dzień na tej ziemi, nasz szczęśliwy dzień przełomu relacji, by podążać ku swoim uczuciom, by odpowiedzialnie formować wolność w doświadczeniu równowagi ciała, umysłu i duszy. Cudowny dzień radości dla Ciebie, dla mnie i dla wszystkich wokół. Dziękuję, kocham Cię, przyjacielu. I tego życzę całej Twojej rodzinie. Do zobaczenia w przyszłości, do zobaczenia w przestrzeni miłości. Aho!